Hejka, hejka widzowie, ja jestem Natia. W dzisiejszym odcinku jesteśmy w Motory. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz i robimy pierwsze salto. Jumma. Podwójne salto. Dobra. I o, na jednym kole. Dobra, dzisiaj dużo salt już było przed chwilą. Okej. Okay. I sobie jedziemy. Dobra. Bo trochę snop siana zahaczyłem. Ale trudno. I znów i o drzewo. <laughs> Ale no nic, dobra. Teraz wjadę do wody zaraz. Okej. Albo czekajcie, mam pomysł, żeby to tak fajnie wyglądało. Okej. Dobra. I blum. Dobra, jakoś to tak fajnie nie wyglądało niż w mojej głowie. No go. Dobra. Okej, tutaj jechałem. Dobra. I salto. Dobra. Hop. Dobra. I tutaj skaczemy jak koniem jesterem. Dobra. Okej. Okay. Udało się. Okej. I przejeżdżamy. Okej. Okay. Dobra, dobra. I salto. I bał. Bo co by to innego. Okej. I tu.
Hop. No, jeszcze 2 minuty filmu i koniec. I jazda poza granicę. Okej. Tradycja musi być. No jeszcze snopa siana mnie wywaliła. Okej. Jadymy. Niech mnie wywala w siną dal. Poza granicami i bał. Okej, leżymy. Dobra. Wywaliło mnie. Hop. Małe salto. Flagę USA było widać. Hop. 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 No. Jum, tum, tum, hop, hop. I pod góreczkę. Tak. Zakręcamy. Hop, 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 hop. No dobra, widzowie, więc to byłoby na tyle. Będę nagrywał normalnie od niedzieli, bo wtedy wracam. No, mam nadzieję, taki króciutki filmik wam się podoba, bo już nie mam siły na dłuższy. Więc hej i hej. No jeszcze wypadek na koniec.